Mieszkańcy ulicy Fabrycznej w Raciborzu są delikatnie mówiąc oburzeni. To, co się dzieje podczas rozbiórki starej ciepłowni na Płoni, to dosłownie niezły dym. To nagranie zarejestrowano parę dni temu przez jedną z mieszkanek ulicy, na której trwa właśnie rozbiórka ciepłowni i czego efektem jest unoszący się pył, zatruwający życie wszystkim pozostałym.
Wszędzie się jest ten pył zbiera. Na stole okna nie można otworzyć, prania nie ma gdzie suszyć, nic. A człowiek chodzi, nie idzie oddychać, jak to puszczą.
Tu się nie idzie, no nie da się żyć, bo z tego pyłu to są takie złotka, to mikrony są, to są mikrony, proszę pani. Się wszędzie wdziera to, chociaż okna są szczelne, ale nic z tego, proszę panią, nie wychodzi. Dzieci, pozamykane wszystkie okna, proszę panią. No naprawdę to nie idzie żyć.
Zbulwersowani mieszkańcy ulicy Fabrycznej nie rozumieją, jak mogło dojść do takiej sytuacji i dlaczego ich przed tym nie ostrzeżono.
Jeszcze niedawno robiliśmy lewację, zmianę w ogóle wieźby dachowej, nową dachówkę, farbę nakładaliśmy. Jest po prostu to wprost niemożliwe, jak to wygląda. My jeszcze nie otrząsliśmy się po powodzi, a nam teraz zgotowali takie piekło. Ta sadza, która weszła w tę lewację i w tę dachówkę, to my 30 lat nie wiem, czy ten dach po prostu zmyje ten deszcz. A nie było nas w domu, okna były potwierane, nie byliśmy w ogóle poinformowani i po prostu czujemy się oburzeni.
Po prostu brakuje mi słów, nie? Brakuje mi słów, bo tak jak mówię, jest ogród dla dzieci, wybieg, a tak naprawdę oni siedzą w domu, 30 stopni temperatury, ja ich nie puszczę na dwór ze względu na to, że wygląda tak, jak wygląda, nie? Sadzowo. Jest ciężko ich domyć, bo to nie jest taka sadza sobie z góry sobie leci i wytrze, bo to jest proch, to jest tłusta sadza. Po prostu sama sadza.
Rozbiórkę zleciła spółka SGL Carbon. Jak się okazuje, zaistniała sytuacja jest wynikiem niekontrolowanego wypływu pyłu ze zbiornika znajdującego się w budynku.
Niestety nie dało się przewidzieć obecności tego pyłu w tym zbiorniku, dlatego że nie było dostępu do tego zbiornika, a wcześniejsze czynności sprawdzające nie wskazywały na to, że w tym zbiorniku znajdzie się jakikolwiek pył.
Mleko jednak już się rozlało, dlatego podczas dzisiejszego spotkania mieszkańców ze służbami technicznymi zakładu oraz kierownikiem referatu ochrony środowiska w Raciborzu obiecano, że pokrzywdzeni zostaną potraktowani w należyty sposób.
Wstrzymujemy w tej chwili rozbiórkę do momentu pełnego zabezpieczenia wszystkich elementów. Mieszkańcy wybrali komitet, który będzie ich reprezentował i wszelkie wnioski o ewentualne szkody mają kierować do starostwa.
Starostwo jest z nami w kontakcie, my jesteśmy w kontakcie z panem kierownikiem i oczywiście te wnioski będziemy rozpatrywać jako zarząd.
Niestety brud to nie jedyne zmartwienie lokatorów mieszkań na Fabrycznej.
Nie idzie oddychać. Widzi pani, ja jestem cała wysypana.
Ojejku, a to jakieś uczulenie, tak?
Tak, tak.
I to przez to? Jak to wygląda? Może pani powiedzieć, to jest pył, tak?
Swędzi, tak, swędzi i ja wczoraj byłam u lekarza, dał mi leki, ale to i tak nie pomaga.
Mhm. Jak długo to się już utrzymuje ten stan?
No odkąd zaczęli tutaj robić?
Mhm. Spółka zapewnia jednak, że to pył węglowy i w takiej ilości w żadnym stopniu dla zdrowia szkodliwy nie jest. Niemniej wyraża głębokie ubolewanie z powodu tego zajścia.
No jest mi bardzo przykro i w imieniu spółki chciałbym przeprosić wszystkich mieszkańców za zaistniały incydent. Chciałem podkreślić, że to naprawdę był incydent. Zrobiliśmy wszystko, żeby te prace przebiegały w jak najlepszy sposób, w jak najbezpieczniejszy sposób. Wynajęliśmy firmę, profesjonalną firmę wyburzeniową. Staraliśmy się zabezpieczyć teren. No był to incydent i rzeczywiście jeszcze raz przepraszam wszystkich mieszkańców za ewentualne skutki, które ponieśli w związku z tym incydentem.
Jeszcze nie wiadomo, kiedy zostaną wznowione prace rozbiórkowe, ale w pierwszej kolejności wynajęta firma oczyści całą wyburzaną konstrukcję z pyłu, a następnie zostaną podjęte decyzje odnośnie formy zabezpieczeń pozostałych zbiorników znajdujących się w ciepłowni.